Witam was na kanale Eskapady Boryskie. Ja jestem Borys, a tu jest Anetka. Jesteśmy znowu w Kuala Lumpur. Ten odcinek nie miał nigdy powstać, ale jeśli oglądaliście poprzedni, to wiecie, że Anetka ma problem z okiem. I właśnie zmierzamy do kliniki.
I wytną mi oko, wydłubią.
Wydują Anetce oko i będziemy mogli kontynuować yy, tą podróż bez jednego oka. Wtedy Anetka będzie jednookim bandytą.
<laughs>
<laughs> O tak, jak pirat będzie zapierdzielała. O, zobaczcie, jaki piękny Fordzik. A tutaj są auta, których marek nawet nie znam. Proton. Czy znaliście kiedyś auto o nazwie Proton? Tutaj jest znowu Ativia jakaś. A kolejny Proton. Idziemy do Oazy Specjalist. Nie ma Bolta jeszcze w Malezji. Także tylko Grab, kochani. Jedno, yy, jesteśmy ubezpieczeni. Zgłosiliśmy szkodę, czy, czy, czy tą akcję całą w Generali, tej agencji ubezpieczeniowej zostaliśmy, wykupiliśmy ubezpieczenie. Ale idziemy na własną rękę, bo oni powiedzieli, że to trochę potrwa, więc jedziemy zobaczyć najpierw do kliniki specjalisty od oka. No i zobaczymy, jak to będzie. A jak nie, no to jest jakiś szpital, który bardzo dobrze, dobre ma oceny i jest całodobowy. Więc zobaczymy. No dobra, to jesteśmy. Tutaj mamy Oasis. Oasis Specjalist. No i co, Anetko? Jesteś ten?
No cieszę się. Na pewno powiedziała coś tam two hundred, tak, więc fajnie, bo... Oh, oh, really good.
Yeah. It's a small
Mhm.
pebble. It's very irritating, I know.
Mhm.
So, wait, huh? This guy here, it's very small, but when it gets in here, it's very irritating, like
O.
Mhm.
somebody is rubbing on your eye like that. So it keeps on scratching each time you blink.
Okay.
How do you feel now? Better?
Yes, it's really good. I'm happy.
Okay. Okay, don't worry.
Jak to oko teraz wygląda?
Ty, ale to ogarnęliśmy, co?
Jak to oko wygląda?
No on ci tutaj coś dał, co to było?
Znieczulenie. Ja, no, a tu mam spuchnięte, nie?
Tak? Masz tutaj spuchnięte, o tutaj masz takie, widzicie?
<laughs>
Takie masz tutaj sine po prostu. Ale powiem wam, o której się zapisała Anetka? Patrzcie.
No.
Zapisała się o piętnastej trzydzieści, o piętnastej pięćdziesiąt sześć już ma wszystko spoko z okiem, tylko czekamy na odpłatność. Powiem wam,
I co to było, że to piasek, tak? Coś na no.
piasek, no. Powiem wam, że bardzo ogarnięta jest tutaj prywatna, prywatny ten lekarz. Polecamy, nie?
No.
Jak coś to...
A Jezu, jaka ulga.
Yy, tak?
Aż mi się płakać chce ze szczęścia.
No i super. Wow. No i jest zawsze przygoda po prostu.
No.
To widzisz, lepiej było chyba poczekać niż na niż na, na Phuket.
No pewnie, no tam nie. Ale dobrze, że to się tak skończyło, że aż tak mnie nie...
No.
Yy...
A ja mówię, co on na ten, co on wyciągał? Ja wiesz, patrzyłem się na to ten, nie?
To mi musiało się przez noc wrastać. Yy, tak jak kiedyś, nie? Że przez noc ja zmazując oczy, wycierając, poczułam ten dyskomfort.
No, no.
Ej, a w Afryce jakby mi się to stało, to oni by mi oko wydłubali.
No i co? Jak to, Anetko?
Sztos.
Sztos?
Jezu, ale ulga.
Powiedz widzom, ile to kosztowało?
No, sto dziewięćdziesiąt myrów, tak? No to zaraz zobaczymy na koncie, ile to jest.
No, tam dwieście złotych max.
No to tyle, co u nas wizyta.
No i w pół godziny, w pół godziny wszystko zbadali Anetce wzrok.
No. Ciśnienie, ciśnienie w oczach sprawdzili.
Rejestracja, zba zbadanie wzroku, ciśnienie w oczach i jesteśmy z powrotem.
Boże, nawet nie wiecie, jaka ulga. Normalnie widzę. Mrugam, nie boli mnie. Znaczy jeszcze trochę w sensie...
Nie boli? No będzie boleć, bo tam chyba stan zapalny się zrobił powoli, tak?
Yy,
Bo by, by, ja widziałem takie czerwone wokół tego, nie?
no. Było, nie? Gdybyś mi tego nie wydłubał.
No co, to ja bym tego nie widział.
Musiał... No.
Zacznijmy od tego.
Ja mówiłam ci, że to jest takie małe. No dobra.
Ale...
No to teraz trzeba, nie wiem, w takich okularach podwodnych <laughs> chodzić. W takich przystawkach siedzieć na plaży. Śmieszyłam lekarza.
<laughs>
Był, został moim aniołem w dniu dzisiejszym.
To to jest. Widzicie? sto dziewięćdziesiąt myrów. Zamawiamy właśnie, zamówiliśmy sobie graba. I Anetka, zobaczcie, Anetka, o Jezu, ale dobrze, że masz oko. <laughs>
Jednak będę żyć z okiem.
Jednak będzie żyć i nie będzie piratem.
Nie, no super, patrzcie jak ładnie w ogóle. No czyściutko, sterylnie. Jakby mi się to stało w Afryce, to ja nie wiem, co my byśmy zrobili. Myśmy musieli kupić lot chyba do Dubaju i tam w Dubaju to zrobić. No bo
Co ty, szaman by ci zrobił to w, w jakiejś tipi?
szaman by usiadł.
<laughs> Wow, wow, wow.
Wow, wow.
No i co, dotarliśmy? Dotarliśmy do miejsca The Face Suites. The Face. No jak... No... Luksusowo. Luksusowo jak nic. Ale... Ale... Niech was to nie zmyli, to tylko sto osiemdziesiąt złotych kosztowało ten ten. Zaraz pokażemy, pokażę jak, jak wygląda pokój. I jest oczywiście na dachu yy, Skypool. No bo jak jesteście w Malezji, w Kuala Lumpur i nie skorzystacie z tego Skypoolu, to nie, jeste, nie byliście w Malezji. Tak się, tak się mówi, tak się czyta. Tak piszą o, o tym miejscu. Wow, jakie te. Jaki żyrandol. Grubo. Wow! <laughs>
No. Really nice.
Ale widok. Merdeka, the second tallest building in, in the world.
Okej.
Have a nice day. No i dotarliśmy. Zobaczcie, jaki to w remoncie. <laughs> Czemu nam nikt nie powiedział, że to jest w remoncie? Dlaczego? Why? No ale dobra, można wejść do, do środka.
A ja nie mogę wejść.
Dobra, Anetka nie może wejść, bo ma odsłonięte kol kolana. No niestety. Jest to hinduska świątynia, która znajduje się, uwaga, na Chinatown. Tu są normalnie nabożeństwa, ludzie się modlą do swoich bożków. Tutaj zapalają takie świeczki, mają taki charakterystyczny zapach. A jedzonko tutaj jest, jak byliście kiedyś na Woodstocku, to Hare Krishna, taka wioska hinduska. Szkoda, że jest to w remoncie, jak widzicie, tu remont. No i to największa wizytówka tego miejsca.
Jesteśmy drugi raz w Kuala Lumpur, drugi raz pada. To nie, nie, co nie dziwi nas, ponieważ jak wchodzisz na mapy, pokażę wam. O, zobaczcie. Wszędzie jest, że deszcz, że deszcz, że deszcz. trzydzieści trzy stopnie. Odczuwalna jest teraz trzydzieści cztery stopnie o godzinie dziewiętnastej, ale ciągle pada. Ciągle jest oberwanie chmury. Jak widzicie, tam już jest słońce, tu już jeszcze ten.
Co to jest?
Coś, coś dobrego podobno. A tu zamknięta taoistyczna świątynia. Kojarzycie taoisty, y, tao, taoizm? To jest takie yin-yang. Takie biało-czarne. Kiedyś wszędzie były, ludzie nosili y, medaliony z tym, bo to przynosi szczęście, jest to równowaga w życiu. Tak wygląda Chinatown, jak pada deszcz, jest pusto. Chcieliśmy zobaczyć coś innego niż Chinatown, a nas los doprowadził do Chinatown, więc jesteśmy skazani chyba na to miejsce. Ale tu jest zajebisty klimat.
Gdzie niby?
Ale ostro.
O, to musi być mega ostre.
O.
Żyjesz?
Wiesz, jak to smakuje? Jak zupka chińska złoty kurczak.
Naprawdę? To pyszne.
Naprawdę. Tylko że to nie jest złoty kurczak, tylko złota wołowina.
Zaraz, zaraz spróbuję.
No. Jak normalnie zupka chińska.
Ale już nie jest takie ostre, bo sobie wymieszałeś, tak?
No tak, no. No grubo, grubo. Także nie musicie jechać do Azji. Możecie kupić Wifona.
<laughs> Złoty kurczak. Polecam.
A tu jest durian. Owoc, który śmierdzi strasznie. No i co, taki luźny odcineczek, który w ogóle nie był w planach. No, dla Anetki może nie luźny, bo Anetka była bardzo zestresowana dzisiejszym dniem ogólnie.
Nie przesadzaj.
Dobra. Wow. No. Stąd widać lepiej na pewno Petronas Towers. Moim skromnym zdaniem są to najpiękniejsze drapacze chmur, jakie w życiu widziałem. To jest tylko moje zdanie. Możecie się z tym nie zgodzić. I jak oceniasz?
Lodowate.
To jest to. Jak wam się podoba? Jedyne dwieście czterdzieści złotych za takie coś, za taki apartament w takim miejscu, tak oświetlone. To jest chyba najlepszy hotel w moim życiu. Czy tam apartament. Z takim oto widokiem <laughs> chciałbym was zachęcić do subskrybowania. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, dajcie łapkę w górę, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo! Oj. Tak trzeba żyć.